Janek, halo!
No czekaj, jeszcze chwila.
Janek, zaczynamy!
Dobra, to zaczynamy. Trudne pomieszczenie, brak miejsca na zestaw audio, narzekający sąsiedzi. To tylko kilka z problemów, z którymi mierzą się koneserzy dobrego brzmienia. Często ze względu na te kwestie musimy szukać kompromisów między jakością dźwięku a warunkami otoczenia. Stosujemy mniejsze kolumny, rezygnujemy z niektórych elementów zestawu, czy nawet szukamy nowego mieszkania z tym wymarzonym oddzielnym pomieszczeniem odsłuchowym. Choć ostatnie rozwiązanie zdaje się być ekstremalne, to wierzcie mi, że znam kilka przypadków, gdzie podjęto takie decyzje właśnie ze względu na jakość doznań muzycznych. Na szczęście jest remedium na tego typu problemy. To słuchawki. Jest to rozwiązanie nieco inne niż tradycyjny zestaw, ale często oferuje nawet lepszą jakość, jeśli chodzi o brzmienie. Minusem tak naprawdę jest tylko to, że w przypadku poważniejszych zestawów słuchawkowych jesteśmy ograniczeni ruchowo przez długość kabla. Lecz jeśli nie jesteście typem słuchacza, który potrzebuje się przemieszczać w trakcie odsłuchów, to ten film jest właśnie dla Was. Ja mam na imię Janek i zapraszam Was na kolejną high-endową podróż. Tym razem wybieramy się na zachodnie Złote Wybrzeże Stanów Zjednoczonych, by porozmawiać o kalifornijskiej marce Audeze. Zapraszam. Historia tego producenta ma swój początek w dwa tysiące ósmym roku, kiedy Sankar Thiagasamudram wraz z Aleksandrem Rossonem postanowili stworzyć precyzyjne i możliwie jak najlepsze słuchawki. Wkrótce owocem całonocnych garażowych prac stały się L C D dwa. Dostarczając rynkowi nienagannie wykonane słuchawki planarne, Audeze szybko zyskało rozgłos i uznanie wśród społeczności audiofilskiej. Firma się rozwijała, a modeli przybywało wraz z biegiem lat. Dziś kalifornijska marka cieszy się popularnością nie tylko wśród użytkowników home audio, lecz także producentów, muzyków i inżynierów dźwięku. Dziś zamierzam Wam opowiedzieć co nieco o modelu L C D X Creator Edition, czyli słuchawkach pokochanych zwłaszcza przez ludzi, którzy z muzyką pracują na co dzień.
Biorąc pod lupę słuchawki, trzeba się troszeczkę przestawić i zrewidować nasze dotychczasowe podejście. Musimy przygotować się na to, że od teraz dźwięk będzie bardziej bezpośredni i precyzyjny. Słuchanie z głośników stojących dwa trzy metry przed nami będzie się znacząco różnić od słuchania przetworników, które znajdują się w zasadzie na naszych uszach. Jednak to, co łączy te dwa modusy odbioru, to fakt, że zarówno z kolumn, jak i słuchawek można usłyszeć fascynujący dźwięk. Warto tutaj wspomnieć, że do zasilenia wymagających słuchawek przyda się coś więcej niż wyjście jack w telefonie czy komputerze. Warto więc zaopatrzyć się we wzmacniacz słuchawkowy, wykonany specjalnie z myślą o napędzeniu nausznych konstrukcji. Ja na przykład L C D-ków słuchałem w towarzystwie wzmacniacza od Lehman Audio, modelu Linear. W naszej ofercie znaleźć możecie kilkanaście modeli tego typu i na pewno warto mieć na uwadze, że zakup takich słuchawek jest mocno powiązany z tematem wzmacniacza, który je zasili. To nie może być przypadkowy sprzęt, stąd obecność urządzenia od Lehmana w tym filmie. Poza tym równie chętnie wybieranym wzmacniaczem, ale już ze znacznie wyższej półki, jest D A C dwieście piętnaście od Coplanda. Ale zmierzając do meritum, jak L C D X Creator grają? Założywszy je na uszy, od pierwszej chwili miałem wrażenie, że jestem na koncercie. Niesamowita scena, którą gwarantuje konstrukcja otwarta, zapierała dech w piersiach. Pojemna słuchawka w połączeniu z miękkim, skórzanym wykończeniem pada skutecznie odcięła dźwiękowi drogę ucieczki. Od tego momentu byłem jeden na jeden z muzyką. Słuchawki pokazały mi się przede wszystkim jako bardzo szczegółowe. Słychać było nawet starannie schowane za pierwszym planem dźwięki. Bardzo lubię sprawdzać ten parametr na utworze Shine On You Crazy Diamond, którego syntezatorowe intro zawiera masę informacji. Przy okazji słuchawki zagrały tutaj bardzo szeroko, tworząc niesamowicie realną i imersyjną scenę. Można było niemal dotknąć palcem każdego starannie wyselekcjonowanego dźwięku. Jeśli chodzi o bas, to tutaj jest on przedstawiony w sposób bardzo równy, stonowany i po prostu prawdziwy. Nie dominuje oraz nie wyrywa się na pierwszy plan. To tłumaczy, dlaczego ludzie pracujący z tymi słuchawkami tak je cenią. L C D X Creator Edition dzięki swojej nieofensywnej charakterystyce nadają się do większości gatunków muzycznych. Największe jednak wrażenie zrobiły na mnie podczas odsłuchów muzyki multiinstrumentalnej, takiej jak jazz i klasyka. Miałem prawdziwą frajdę z wynajdowania poszczególnych linii i śledzenia ich przebiegu podczas słuchania utworów. Jeśli macie chęć tej frajdy spróbować, to wiecie, co robić. Umówcie się na odsłuch w jednym z naszych salonów. Tak zaawansowane brzmienie jest zapewnione nie tylko dzięki wizji i możliwościom przetworników planarnych, ale także i konstrukcji. Zupełnie jak w przypadku głośników, precyzyjne wykonanie pełni równie niebagatelną rolę w dźwięku. Zanim skupimy się stricte na słuchawkach, zobaczcie, w czym producent je dostarcza. Kupując Audeze, pierwszym, z czym się mierzymy, to duży, solidny i nienagannie skrojony case z tworzywa sztucznego z porządną rączką. Gdyby nie logo producenta, można by było pomyśleć, że to gadżet dla Jamesa Bonda.
W środku znajdziemy wytłoczkę z gąbki, w której wycięto kształt słuchawek i przestrzeń na połączeniowe kable mini X L R jack. One także są częścią zestawu. Same słuchawki wykonano bardzo pieczołowicie i czuć to od razu po wzięciu ich do ręki. Duże, metalowe pady przykrywają uszy nawet z rezerwą, co nie wywołuje bólu w górnej i dolnej ich części. Na spodzie znajdziemy wejście mini X L R na kabel. Część wewnętrzną wykonano z miękkiej, przewiewnej skóry. To bardzo duża zaleta z uwagi na to, że można w L C D-kach siedzieć długie godziny bez pocenia się. Pady można kilkustopniowo regulować, wciskając bądź wyciągając nacinany metalowy pręcik osadzony na pałąku. Ten również jest metalowy, ale pod nim od strony głowy znajduje się skórzany pasek, izolujący głowę od twardego materiału. Choć słuchawki są ciężkie, ważą zawrotne sześćset dwanaście gram, to ich konstrukcja sprawia, że ma to znikomy wpływ na komfort wielogodzinnych odsłuchów. Oczywiście każda głowa jest inna i powinniście sami przymierzyć i zobaczyć, czy L C D X Creator Wam pasują. Przedstawię Wam teraz kilka szczegółów technicznych odnośnie tych słuchawek. Są to słuchawki o przetwornikach planarnych o impedancji dwudziestu ohmów. Zakres częstotliwości mieści się w przedziale od pięciu herców do pięćdziesięciu kiloherców. Czułość jest nie mniejsza niż sto trzydzieści decybeli, a całkowite zniekształcenia harmoniczne występują na poziomie nie większym niż jeden procent. Podsumowując, jeśli szukacie słuchawek, które mają Wam zastąpić tradycyjny zestaw stereo, to śmiało możecie celować w L C D X Creator. Doskonale sprawdzą się także podczas pracy nad miksem, masteringiem oraz realizacją. To naprawdę porządne muszle zabierające słuchacza w centrum muzycznych wydarzeń. Ich szczegółowość sprawia, że nie ucieknie Wam żaden detal zaszyty we wszystkich warstwach dźwięku. Jeśli chcecie dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tego oraz innych modeli, zajrzyjcie na naszą stronę w w w kropka top hi fi kropka p l i sprawdźcie tamtejszą strefę wiedzy. Znajdują się tam liczne testy, poradniki i artykuły. Podobnie zresztą jak na naszym kanale. To wszystko na dzisiaj. I dlatego, jak nakazuje zwyczaj, nie żegnam się, tylko mówię do zobaczenia.